Skoro jesteśmy przy infrastrukturze, to chciałem się pana zapytać o drogę ekspresową Radom-Rzeszów. O tym się już mówi od ponad, ja przynajmniej o tym słyszę od ponad 10 lat, bo rozmawiałem to już o tym 10 lat temu, ponad 10 lat temu z różnymi ludźmi. Jak to wygląda w tym momencie? Bo mówi pan, że pan rozmawiał z panem premierem Morawieckim o tym, z parlamentarzystami z Mazowsza. Co poza rozmowami się dzieje w tym temacie?
W ramach tak zwanej piątki Morawieckiego dla Podkarpacia na pierwszym miejscu, oczywiście oprócz S19, jako inwestycja drogowa jest realizacja drogi szybkiego ruchu o parametrach drogi ekspresowej pomiędzy Radomiem a Rzeszowem. Wstępne koncepcje, ja mówię dlatego wstępne, zostały opracowane przez pana marszałka, przez Zarząd Województwa Podkarpackiego, przez pana marszałka Władysława Ortyla, który jest również wielkim zwolennikiem powstania tej drogi, również pani marszałek Ewa Draus. Ja powiem w tej chwili tak, to jest na kolejną kadencję, kolejne kadencje, bo to oczywiście, nie czarujmy się, nie będzie to w ciągu 4 lat zrobione, prawda, bo dokumentacja, wszystkie uwarunkowania. Natomiast tak jak tutaj pan redaktor powiedział, ja już dwukrotnie rozmawiałem na ten temat z panem premierem Morawieckim. Rozmawiałem z parlamentarzystami z województwa mazowieckiego, konkretnie z ministrem Markiem Suskim oraz wiceministrem Obrony Narodowej Wojtkiem Skurkiewiczem. Pan premier powiedział, że mamy w trójkę tą inwestycję pilotować na kolejną kadencję. Oczywiście tu ja mówię, prawda, w kontekście takim, prawda, jeżeli my będziemy mieli coś do powiedzenia.
Mhm.
No jeżeli nie, no to nie wiem, jakie będą tego losy.
A pana zdaniem ta droga oczywiście jest potrzebna, ale dlaczego jest potrzebna?
Moim zdaniem jest to bardzo potrzebna droga, ponieważ no, dzisiaj, prawda, wszyscy widzimy, jak się z Warszawy dojeżdża do Radomia, więc jest dwupasmówka, wszystko jest fajnie i potem jest obwodnica Radomia i zaczyna się, prawda, gehenna. Jadąc do Warszawy nieraz potrzeba jechać z Kolbuszowej, zwłaszcza w piątek po południu, około 4,5 do 5 godzin. No ale, prawda, z tego względu, żeby skrócić czas, a samochodów, prawda, jest coraz więcej. Dokładnie dzisiaj jeszcze, prawda, nie wiemy, w którym miejscu, znaczy wiemy, prawda, koncepcję, gdzie powstanie centralny port komunikacyjny, więc również to będzie tutaj z Podkarpacia, prawda, ktoś powie, że przez S19, S74, oczywiście to tamta część województwa, ta część województwa tutaj, po której my jesteśmy, więc tą drogą najbliżej by mieli również ludzie do portu centralnego.
Mhm. No i wtedy też byłby taki jakby kontakt z Warszawą dość szybki, koleją i drogą w końcu.
Dość szybki, tak. Koleją i drogą, no i samolotem.
No bo ta droga krajowa numer 9 to jest tragedia.
Tragedia, tragedia, to wie pan, ja wiem sobie, zdaję z tego sprawę, że tragedia. Ja mówię, ostatni raz jechałem tą drogą chyba w maju tego roku, <clears throat> po kilku latach przerwy, więc nic się nie poprawiło, wręcz, prawda, pogorszyło się ze względu, prawda, na zwiększony ruch. No, próbujemy, prawda, w jakiś sposób dbać o bezpieczeństwo, a zwłaszcza pieszych na tym terenie, więc jest, prawda, chodnik w Kolbuszowej Górnej, nowa inwestycja, prawda, w ramach poprawy bezpieczeństwa pomiędzy Komorowem a Majdanem w wartości około 18 milionów złotych. Chodnik w Hadykówce. W tej chwili na tej drodze jest rozpisywany przetarg w Tarnowskiej Woli również na budowę chodnika, więc no, robimy wszystko, żeby to bezpieczeństwo się poprawiło. Niemniej jednak
Mhm.
to bezpieczeństwo dla pieszych, ale szybkość dostania się do Warszawy na pewno jest z roku na rok niestety coraz mniejsza.
Mhm. A może pan jakieś konkretne terminy ogłosić, jeśli chodzi o tą drogę ekspresową, czy na razie to wszystko jeszcze jest w planach? I
<clears throat> Ja powiem w ten sposób, ja rozmawiałem
chodzi o dokumentację tam, nie mówię o...
z ministrem Adamczykiem, mówi, mamy pieniądze, przystępujemy w każdej chwili do tego.
A wiadomo, już jest taki wstępny koszt tego przedsięwzięcia.
Nie, niestety nie. Bo jeszcze, prawda, bo dzisiaj, prawda, nie ma jeszcze wyznaczonej trasy, prawda, bo na pewno będzie, ja sobie nie wyobrażam, żeby ta droga szła po starym śladzie, więc ona musi pójść po nowym śladzie.
A tutaj... No oczywiście. Ale pewnie to będzie taka inwestycja, jakiej jeszcze tutaj nie było.
Nie było. Mhm. No nie, poza S19, prawda, pewnie z Rzeszowa, bo tutaj naszym tak to nie było takie jeszcze.
Ale mówimy tutaj o naszym tutaj... Dobrze, jak rozmawiamy o drogach, to chciałem się pana zapytać jedną rzecz, bo pani Ewa Draus na otwarciu tej budowy obwodnicy, tak zwanej małej obwodnicy w Sędziszowie, na Sędziszu, przy drodze sędziszowskiej mówiła o planowanym zjeździe z autostrady tutaj właśnie.
Tak jest, w Czarnej Sędziszowskiej. I tu jest kolejny problem przepisów, bo były w tamtym roku przeznaczone już pierwsze środki i tu również pan marszałek jest bardzo przychylny tej inwestycji. Próbujemy tę inwestycję wykonać przy pomocy samorządu wojewódzkiego, przy wsparciu budżetu centralnego, tylko, prawda, jak przedtem pan się pytał o ten przejazd, prawda, na ulicy Sokołowskiej, podobnie są przepisy, które określają odległość od zjazdu, prawda, do zjazdu. I tu, prawda, mamy problem, ale jeżeli chodzi o ten zjazd, to i na forum parlamentu tutaj lobbujemy za nim razem z posłem Moskalem.
Pytam się o to pana, bo ta informacja, którą napisałem właśnie o tym, bardzo szeroki odzew uzyskała. Dużo osób się interesowało, dzwoniło do mnie, pytało o szczegóły. Więc ludzie w Kolbuszowie nie tylko żyją tym tematem, bo taki zjazd, sądzę, jest bardzo tutaj potrzebny.
Czy my sobie zdajemy z tego, prawda, sprawę? Tak jak powiedziałem, nie chcę tu, prawda, pewnych rzeczy mówić, bo A w tamtym roku oczywiście to były śmieszne kwoty, jeżeli chodzi o rozpoczęcie tej inwestycji, ale mieliśmy już 140 tysięcy złotych na pewne prace, niestety nie doszły one do skutku, mówię tutaj z przykrością, ale i szczerze, ale tak powiedziałem, na pewno do tego będziemy dążyli, prawda, bo to nie tylko, prawda, powiat kolbuszowski i tu Kolbuszowa, tylko, prawda, powiat i tutaj miejscowości leżące na drodze na Sędziszów, prawda, no tu ich zainteresowanych jest dużo więcej.
Mhm.